Witaj w poradniku, dzięki któremu dowiesz się, jak skonfigurować e-mail na telefonie Samsung Galaxy Note dwa. Jeśli posiadasz konto e-mail oraz masz dostęp do internetu na swoim telefonie, możesz bez problemu odbierać i wysyłać wiadomości e-mail z telefonu, bez konieczności wchodzenia na stronę internetową. Aby skonfigurować pocztę e-mail na telefonie, wejdź w aplikację, następnie wybierz ikonę e-mail. Pojawi się menu konfiguracji poczty. W pierwszej kolejności wpisz swój adres e-mail, następnie hasło. Jeśli nie jesteś pewny, czy hasło było wpisane prawidłowo, zaznacz opcję Wyświetl hasło, dzięki czemu będziesz mógł zobaczyć wpisane przez Ciebie hasło. Jeśli Twoje konto wymaga konfiguracji ręcznej, wybierz opcję Konfiguracja ręczna. Jeśli nie, wybierz Dalej. Większość kont e-mail konfiguruje się automatycznie. Jeśli jesteś połączony z internetem, telefon zweryfikuje podane przez Ciebie dane. Następnie wyświetli się menu, gdzie będziesz mógł ustawić, jak często ma być pobierana nowa poczta, czy ma być synchronizowana z Twoim kontem e-mail oraz czy chcesz być powiadamiany o nadejściu nowych wiadomości. Po konfiguracji ustawień wybierz Dalej. Kolejne okno menu umożliwia nadanie opcjonalnej nazwy konta oraz nazwy, jaka będzie wyświetlana w wiadomościach, które będziesz wysyłał. Jeśli uzupełniłeś dane, wybierz OK. Konto zostało utworzone. Twoja poczta automatycznie zostanie pobrana na telefon. Żeby zmienić ustawienia poczty lub podać nowe konto, naciśnij przycisk Menu i wybierz Ustawienia. Teraz możesz ustawić parametry już istniejącego konta, wybierając jego nazwę z wyświetlonej listy. Wyświetli się szczegółowa lista ustawień przypisanych do Twojego konta e-mail. Wybierając ikonę plus w górnym rogu, w ten sam sposób jak poprzednio możesz dodać kolejne konto e-mail. Umożliwi to odbieranie poczty e-mail z wielu kont jednocześnie. W ten oto prosty sposób nauczyłeś się, jak konfigurować pocztę e-mail na telefonie Samsung Galaxy Note dwa. Dziękujemy i zapraszamy do oglądania pozostałych poradników.